Witajcie! Dzisiaj zabieramy Was na Smreczyński Staw. Dolina Kościeliska to jedna z najpiękniejszych i najczęściej odwiedzanych dolin w Tatrach Zachodnich. Tego listopadowego dnia pogoda nas nie rozpieszcza, ale mimo to postanowiliśmy wybrać się nią razem z Wami aż do Smreczyńskiego Stawu. Dolina znajduje się na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego. Ma około 9 km długości, zaczyna się w miejscowości Kiry, a kończy w rejonie Hali Ornak, skąd rozchodzą się szlaki na wyższe partie Tatr. Przez większą część drogi towarzyszy nam potok Kościeliski. Po drodze napotykamy na ciekawą kapliczkę. Kapliczka Zbójnicka, bo o niej mowa, to urokliwe miejsce znajdujące się w Dolinie Kościeliskiej, tuż przy szlaku prowadzącym w górę doliny. Usytuowana jest w okolicach Polany Pisanej, około 5 km od Kir, na brzegu potoku Kościeliskiego. Kapliczka, choć niewielka, ma swoją historię związaną z dawnymi legendami o zbójnikach, którzy mieli grasować w tych rejonach. Według jednej z lokalnych legend miała zostać wzniesiona w miejscu, gdzie zbójnicy po dokonanych napadach modlili się o wybaczenie za swoje czyny. W rzeczywistości kapliczka powstała w 1902 roku jako wyraz wiary i wdzięczności górali. Charakterystyczną cechą Doliny Kościeliskiej są liczne wapienne formacje skalne, jaskinie, takie jak jaskinia Mroźna, jedna z nielicznych jaskiń udostępnionych turystom, znana z malowniczych form naciekowych. Również jaskinia Mylna, mniej dostępna jaskinia wymagająca latarki i nieco odwagi, z wieloma korytarzami, w których łatwo się zgubić. Kolejnym niesamowitym miejscem jest wąwóz Kraków, wąski skalny wąwóz, który przypomina krakowskie ulice, dostępny dla turystów dzięki specjalnym zabezpieczeniom.
Dolina Kościeliska. Jedno z wielu pięknych miejsc w polskich Tatrach. Jest niestety także miejscem, które w ostatnich latach zmaga się z problemem uszkodzeń drzew, w tym świerków. Połamane świerki wzdłuż doliny to wynik głównie naturalnych czynników, takich jak wichury, śnieżyce oraz gradacje kornika drukarza. Kornik, atakując świerki, osłabia ich strukturę, co powoduje, że drzewa stają się bardziej podatne na złamania, zwłaszcza podczas silnych wiatrów. Szczególnie duże zniszczenia w drzewostanie miały miejsce po silnych wichurach, które przetaczały się przez Tatry w ostatnich dekadach. Wichury te, zwłaszcza podczas huraganowych podmuchów wiatru, łamały drzewa na znacznym obszarze Tatrzańskiego Parku Narodowego, w tym w Dolinie Kościeliskiej. Są to procesy naturalne, ale wywołują duże zmiany w krajobrazie, a połamane drzewa stanowią element surowej górskiej przyrody. Dla turystów może być to zaskakujący widok, ale z ekologicznego punktu widzenia obumierające połamane drzewa pełnią ważną rolę w lesie. Stanowią schronienie i siedlisko dla wielu gatunków owadów i zwierząt, a także przyczyniają się do naturalnej regeneracji lasu. Tatry, jako obszar chroniony, są miejscem, gdzie natura często zostaje pozostawiona samej sobie, a interwencje człowieka są ograniczone, co pozwala obserwować procesy naturalnej sukcesji i regeneracji lasu.
Po 2 godzinach wędrówki dotarliśmy na Smreczyński Staw. Leży on na wysokości 1227 metrów nad poziomem morza. Jest to najwyżej położony staw w Tatrach Zachodnich, otoczony lasami świerkowymi, a jego powierzchnia wynosi około 75 setnych hektara. Jest jednym z bardziej ustronnych miejsc w tej części Tatr. Legenda głosi, że w stawie mieszkało kiedyś smreczyńskie licho, które miało ochronić ten zakątek przed intruzami. W okolicy można spotkać niedźwiedzie, kozice i świstaki. Warto zachować czujność, ale spokojnie. Zwierzęta raczej unikają ludzi, jeśli nie są prowokowane. W drodze powrotnej postanowiliśmy udać się do schroniska PTTK na hali Ornak, które znajduje się na wysokości 1100 metrów nad poziomem morza i zostało wybudowane w 1948 roku, a jego styl nawiązuje do tradycyjnej architektury podhalańskiej. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału oraz zostawić łapkę w górę. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia na szlaku.